Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Chorąży, bo powiedział tak, ja mówię.
A z jakiej racji kurwa daje się wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem, że...
Jest kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać.
Panie chorąży, ja powiedziałem tak, to pan chorąży mi nie kazał nikomu dawać, a on mnie wywalił.
Jakim prawem kurwa wydawałeś? No jak ci wywalił?
No.
To trzeba było kurwa wziąć i przylecieć do mnie się nigdzie nie ruszać. Jakim kurwa, zobacz co narobiłeś. Wóz konserwacji kurwa, zobacz co narobiłeś. Po chuja się rwiesz kurwa nie twoje.
Andrzeju? Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz kurwa nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Tak, spraja, czemu się kurwa rwiecie, co nie wasze? Żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was i dowodzi. I kurwa powiedziałem, że nie ma. Tłumaczyłem 1000 razy.
Ale.